Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dziś mam dla Was przepis na smaczną sałatkę z makaronem orzo, czyli z takim makaronem w kształcie ryżu. Wszystkich nowych widzów zachęcam do subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco z filmami. Zaczynamy. Dokładną listę składników zostawiłam Wam również w opisie pod filmem. Do przygotowania sałatki potrzebujesz dwieście gram szynki konserwowej, osiem suszonych pomidorów, pięćset gram brokuła, dwieście gram makaronu orzo, trzy łyżki jogurtu naturalnego, trzy łyżki majonezu, trzy łyżki pestek słonecznika oraz koperek. Na początku makaron orzo gotuję zgodnie z instrukcją na opakowaniu w lekko osolonej wodzie. Następnie przygotowuję brokuła. Brokuła dzielę na mniejsze różyczki, płuczę go pod wodą i również gotuję około pięciu do siedmiu minut w lekko osolonej wodzie. Łodygę z brokuła również obieram i albo zjadam na surowo, albo kroję i również ją gotuję i dodam do mojej sałatki. Brokuła gotuję w małej ilości wody, delikatnie osolonej lub na parze. Następnie przygotowuję szynkę. Ja mam tutaj szynkę drobiową. Dzielę ją na mniejsze części. Można zamiast szynki dać na przykład kurczaka wędzonego, albo inny rodzaj szynki, albo na przykład kurczaka podsmażonego w przyprawach. Następnie suszone pomidory z zalewy dzielę na mniejsze części. Kolejny krok to posiekanie drobno koperku. Ja daję taką garść około dwóch łyżek koperku. Koperek drobno siekam i teraz już przechodzę do składania mojej sałatki. Do większej miski przekładam wystudzonego brokuła, wystudzony makaron, dodaję szynkę, suszone pomidory oraz koperek. A sos do mojej sałatki to dwie trzy łyżki jogurtu i dwie trzy łyżki majonezu. Do smaku doprawiam solą i pieprzem. Daję około pół łyżeczki soli i pół łyżeczki pieprzu. W razie potrzeby na końcu można sałatkę doprawić ostrzej, jak ktoś lubi. Przed podaniem sałatkę posypuję pestkami słonecznika. Pestki słonecznika wcześniej prażę na suchej patelni. Sałatka jest bardzo smaczna, fajna na spotkanie ze znajomymi, na śniadanie, kolację, czy na drugie śniadanie na przykład do pracy. Ja ją przygotowuję bardzo często, bo jest bardzo smaczna. Mam nadzieję, że przepis Ci się podoba. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę i wkrótce zapraszam na kolejny film.